Najświętsze imię Jezus. 3 stycznia to dzień, kiedy szczególnie je czcimy i rozpatrujemy ten tytuł. Sam Jezus powiedział o swoim imieniu: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego pili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Apostołowie zawierzyli Chrystusowej obietnicy i spełniła się ona na nich w całej pełni. W imię Chrystusa czynili cuda. Święty Piotr do napotkanego kaleki od urodzenia mówi: nie mam srebra ani złota, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka chodź. Do zdumionego tym cudem tłumu apostoł mówi: przez wiarę w Jego imię temu człowiekowi, którego widzicie i którego znacie, imię to przywróciło siły. To samo wyznanie powtórzy także przed Najwyższą Radą Żydowską. Jeżeli przesłuchujecie nas w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek uzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że przez Niego ten człowiek stanął żywy i nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Święty Paweł imieniu Jezusa oddaje najwyższe pochwały. Uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezus zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. Wszystko, cokolwiek działacie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Jako cel swojej całej niezmordowanej działalności apostolskiej święty Paweł wskazuje, aby w was zostało uwielbione imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Także święty Paweł w imię Jezusa czynił cuda. Do szatana, który opętał pewną dziewczynę, woła: rozkazuję ci w imię Jezusa Chrystusa, abyś z niej wyszedł. Kult imienia Jezus ma więc głębokie uzasadnienie w Piśmie Świętym. Tekstów to potwierdzających można by przytoczyć znacznie więcej. Teksty te wymieniam na ekranie. Jest ich zbyt dużo, aby je wszystkie tu zacytować, dlatego wyświetlam je na ekranie. Święty Paweł tak się rozmiłował w tym najświętszym imieniu, że w swoich pismach wymienia je aż 254 razy. Niech Pan Bóg Tobie we wszystkim błogosławi. Proszę zasubskrybuj ten kanał i prześlij film dalej, aby inni też mogli go zobaczyć.